Cześć, z tej strony Atrian. Dzisiaj mamy kolejny moto weekend, chyba szósty albo siódmy z rzędu, nie pamiętam. I jedziemy w składzie dwuosobowym w kierunku mostu przy granicy, pomiędzy granicą polską a niemiecką. I zaraz zerkniemy na nawigację. Mamy coś tam, mamy. Godzina czterdzieści dwa pokazuje. I startujemy z ulicy Towarowej. No, jesteśmy już na miejscu i zmierzamy do celu. A gdzie my dzisiaj mieliśmy yy, przyjechać? Proszę o głos.
Gdzie?
No, gdzie mieliśmy, gdzie się dzisiaj wybraliśmy? Do jakiej miejscowości? Co zobaczyć?
A, yy, most w Siekierkach.
Na Siekierki to mi nie wygląda. Ale jak zwał, tak zwał. Zaraz zobaczymy. Są jakieś ulotki na... Pozwól w ciszy usłyszeć naturę. Cicho sza, natury odgłos wokół trwa. Pozwól w ciszy usłyszeć naturę.
La, la, la.
To nie kamper, to jakiś,
Może lody?
jakiś samochód, który sprzedaje fast foody. Miody, pszczółki, może kawa.
A tu za fusy, jaki długi ten most.
No. Dzień dobry.
Dzień dobry, no tak gorąco leje się ze mnie. Witaminy C trzy wzięłam, no i nie wiem, taka duchota. Panowie jesteście wyjątkowi, że dajecie radę w swoich strojach.
Nie dajemy, pozory mylą.
Tak?
Gotujemy się w środku. Miłego dnia.
No zobaczymy.
I zobaczę tutaj ten. Ja to zobaczę, co się dzieje. tysiąc dziewięćset dziesiąty. Podwyższanie filarów i wzmocnienie konstrukcji mostu. A tutaj mamy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty, dwa tysiące dziewiętnasty. Taką fotkę.
Tu stajemy czy gdzieś dalej?
Tutaj!
Jesteśmy w trakcie kolejnego moto weekendu. Jedziemy na dwa moto. Nie będę reklamował. C B F tysiąc. Drugi model poliftowy. A tutaj ostatnia V F R-ka gaźnikowa na kołach zębatych, czyli słynna R C trzydzieści sześć dwa. Tam jest góral, mówi Atrian. A tu mamy inscenizację bitwy pod Cedynią w wykonaniu drużyny Wojów. Jestem tu już kolejny raz, ale my akurat jedziemy w innym kierunku. Przyjeżdżamy przez Cedynię. I to by było na tyle na razie. Zapraszamy później. Jesteśmy teraz w miejscowości Chojna i przed nami jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilometrów do celu pierwszego.
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem?
Mhm.
No to matematyka się kłania. Coś mi nie poszło. Coś nie wyszło. Dzisiaj jest kolejny moto weekend. Jedziemy bocznymi drogami. O, widzę, chłopaki lecą. Yamaha, Kawasaki i Hornecik. Specjalnie wyruszyliśmy droga, drogami drugorzędnymi, żeby spokojnie sobie przejechać, ale niestety nie da się. Jadąc przepisowo siedemdziesiąt na godzinę, mieliśmy wrażenie, że nasze motocykle stoją w miejscu. Czy jedziemy ekspresowo, czy jedziemy bocznymi drogami, niestety kierowcy puszek zapindalają ponad prędkość dozwoloną. Cisza, spokój. Za chwilę ruszamy dalej. Zajrzymy tutaj. O, kawa, bananek, wafelki, wafelki hawajskie.
Proszę nie zaglądać.
Taki to pożyje. A ja dzisiaj na głodzie. Do piętnastej. Na diecie. Sprawdzimy stan ogumienia. Stan ogumienia wzorowy. Hmm.
Ciśnienie zobacz.
Ciśnienie jest dwa i pół, dwa siedem. No i tak ma być. U mnie ciśnienie sto sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt osiem. W tym wieku takie powinno być. Pewnie żona będzie niezadowolona.
Dobra. Wypili, napoili się, lecimy dalej. Na weekend tu fajnie przyjechać, nie? Na weekend. Fajnie. Tak więc potwierdzam, że jestem na terenie Niemiec motocyklem. Co prawda motocykl stoi po stronie polskiej, ale ja bez żadnych dokumentów znalazłem się na stronie niemieckiej. Po stronie niemieckiej. Gdyby to były lata osiemdziesiąte, pewnie od razu bym dostał jakiś zawias albo ewentualnie kulkę w coś. Dzisiaj fajnie, pogoda sprzyja. No i widać granicę państwa. Aż będziemy po stronie niemieckiej. A jeszcze chciałem powiedzieć, że w drodze, gdy jechaliśmy na ten most kolejowy yy, do miejscowości Siekierki, napotkaliśmy brać motocyklową z Moto Stargard, trzy motocykle. Wiem, że był TikTok i jeszcze dwie osoby, ale dokładnie nie pamiętam. Ale później sobie przypomnę. Także pozdrawiamy chłopaki. My akurat znajdujemy się tutaj. Nie wiem, gdzie wy jedziecie, ale później zerknę na zdjęcie na, na Moto Stargard i wtedy będę wiedział, gdzie dzisiaj podróżujecie. Pozdrawiam i całą grupę Moto Stargard.